Razu kucam i...
Dobra, ja jestem w wózkowni.
Ktoś biegnie.
Mhm. Ktoś wywalił drzwi. Chyba biegnie do mnie. Dobra, nikogo tu nie ma. Wydaje mi się, że zszedł do podziemi. A gdzie ty jesteś? W podziemiach jesteś, tak?
Nie pytaj mnie gdzie, bo ja tych podziemi w ogóle nie znam.
Czekaj, zerknę, żebyśmy...
Ktoś strzela.
Żebyśmy, żebyśmy się nie spotkali. Ja jeszcze nie wszedłem do podziemi. Próbuję zlokalizować, gdzie jesteś.
Dobra, stój.
O! Koleś po angielsku coś powiedział.
Ja jestem przy cieciówce chyba.
Aha, dobra, to jesteś obok, niedaleko mnie.
Gdzie mam się kierować?
Eee, czekaj, w prawo teraz.
Tu?
Tak.
Dobra, to idę tyłem.
Jak dojdziesz do zakrętu, jeszcze schody będziesz mijać chyba, tak?
Aha. Nie.
Po lewej będziesz miał schody na górę. I teraz mnie zobaczysz, za zakrętem.
Czekaj, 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 bo słyszałem kogoś biegającego. Przy schodach jesteś, tak?
Tak, na końcu.
Na kon... A, no to nie przy schodach.
Super, no to widzimy się, okej.
Dobra.
To jesteśmy.
Dobra, a tu było czysto?
Tak, na górze było czysto. Tu nie wiem. Tu wydaje mi się, że koleś zaczynał grę jeden, bo, bo drzwi z kopa pociągnął. Dobra, jak wyjdziemy tutaj tymi schodami, to jesteśmy w wózkowni.
Dobra, na górze są drzwi otwarte.
Mhm.
Eee, czy mam iść do ciebie, tak?
Tak.
Dobra, idę. Bardzo po cichu idę.
Okej.
Fajnie by było tu przeżyć. Kurwa.
O fuck. Dobra, strzelają się na górze.
Dobra, jakby co pilnuję tyłów.
To się mogą przy tej cieciówce strzelać.
O, tam widzę światło od latarki. Widzisz? Pojawiło się.
Nie widzę, chowam się, tak żeby mnie nie było widać.
Ale chyba ktoś zginął.
Nie, nie mogę się schować. A kurczę.
Bo to,
O fuck.
to światło stoi w miejscu, więc...
Dobra, ja schody pilnuję.
Znowu się światło tam pojawiło. Na samym końcu.
O fuck.
Dobra, co to są za schody? Gdzie, gdzie się znajdujemy?
Tu y, do wózkowni wyjdziemy.
Dobra.
Czyli przy tej, przy tej ścianie z tymi szybkami. Wychodzisz, tak?
Aha. Dobra, teoretycznie jest czysto. Tylko nie wiem, które drzwi, które otwierają co tutaj.
Wiesz co? Y, idź... Y, czekaj. Tak jak teraz jesteś odwrócony, to y, tutaj w lewą stronę kieruj się i dojdziesz do tej, do tego pomieszczenia z tymi szybami.
Dobra. Uwaga, idę.
Mhm. Dobra, ja zająłem twoje miejsce i teraz w lewo, w lewo się kieruj.
Mhm, mhm, ale dookoła chcę.
No i do, do tyłu tam. Dobra, ja pilnuję tutaj, żeby nam... I będziemy mieli przez te szybki widok na cieciówkę.
Dobra. Dobra, dobra. Tylko chcę tu sprawdzić, czy wiesz, ktoś nam na tyłkach nie będzie siedział.
Mhm.
Widzę cię, okej. Tu są ubrania jakieś. Tam jest pusto. Dobra, możesz wbijać dla mnie.
Kurczę, ale hałasuje.
Sto- Jesteś za mną?
Tak, jestem za tobą.
W dziurze nikogo nie widzę.
Dobra, ja pilnuję tyłów.
Dobra, przez okno nikogo nie widzę.
Na cieciówce nikogo nie ma, na górze nikogo nie ma. Ale zastanawiam się, gdzie oni się strzelali. Czy w tym korytarzu, przez który przechodziłeś?
No gdzieś nieopodal, tylko że w drugim kierunku niż szli- szliśmy, nie?
Mhm.
Słyszę skawy, ale daleko.
Dobra, bo my tutaj wyjdziemy koło tych niebieskich kontenerów, to co jest taka luka za nimi. Nie, przepraszam. Nie, gdzie? My wyjdziemy przy wyjściu.
Przy wyjściu, mhm.
Mhm.
Słyszę skawy.
Skawy.
Dobra, wychodzę i idę trochę w prawo.
Yy, są skawy przy cieciówce. Strzelam.
Strzelasz?
Strzelam i zabiłem. Muszę przeładować. Kładę się.
Ale to mów, to mów, że strzelasz, bo...
Mam tylko cz- cz- czterostrzałowego shotguna. Dobra, nie widzę go. Gdzie ty wyszedłeś? Z tego, wyszedłeś z tego korytarza?
No tak, ja jestem...
Dobra, widzę cię, widzę cię. Dobra, to pilnuj tamtego wejścia. Ja się wrócę trochę do cieciówki, żeby zobaczyć, gdzie ten koleś jest.
Żyjesz?
Żyję. Nie wiem, czy to jest... E...
Chyba grasz.
Chyba gracz. Biegnę. Dobra, jesteś tutaj. Poczekaj chwilę. Muszę się e, uleczyć trochę.
Patrz.
Dobra, co robimy? Czy próbujemy, robimy obławę na niego?
Może próbuję na górę. Nie wiesz, skąd strzelał?
Czekaj, słyszę kroki. E, Koło cieciówki musiał być.
Kurwa, drzwi... Wyjście już jest otwarte.
O, głosy. Ty jesteś dalej przy tych zbiornikach?
Eee, nie, troszkę dalej.
Nie, odszedłeś, dobra.
Ja widzę już wyjście. Które jest otwarte, więc pewnie golasy biegały i wiesz, wyskoczyły.
Dobra, widziałem kolesia.
pięćdziesiąt jeden minut jeszcze.
Widzę kolesia, poszedł do tego wejścia do catwalka. Idę do ciebie.
Dobra, wychodź do mnie.
Gdzie jesteś? Nie widzę cię. Tu jesteś.
Widzisz?
Dobra, widzę, tak. Jestem po drugiej stronie ściany.
Okej. Spróbuję się wychylić tam w lewo trochę.
Ktoś idzie.
To ja chodzę.
Dobra, ten koleś, z którym się strzelałem, to myślę, że on poleciał do catwalka. Także...
O fuck. To ty?
Tak. Przeładowuję. Chronisz mi tyły?
Tak.
Tu załatwiłem kolesia z karabinem.
Dobra. Zajmuję twoją pozycję. O, przycięło mi się. Ach.
Teoretycznie trzysta. Fajnie by go, było go się zgarnąć.
Dobra, jestem obok ciebie. Słyszę kroki.
Cofam się.
Ja pilnuję tyłów.
Dobra, ty prawo, ja lewo. Pilnujesz?
Mhm, pilnuję. Catwalk. Albo gdzieś...
Пожрать бы, конечно, не помешало.
O fuck, blisko.
Ktoś schodził po... Wejście na piętro. Ktoś tam schodził.
O fuck, blisko, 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 głosy blisko, blisko.
Może ktoś pójdzie na te zwłoki. Tylko pamiętaj, pilnuj mi tyłów. Ja pilnuję tam, gdzie zabiłem tego kolesia.
Mhm. Tak, tak, ja pilnuję tyłów. Hmm. Kurczę, no cztery strzały z tego shotguna to trochę mało.
Wychylam się.
Hmm.
Kurwa. To jest całkiem...
Ja mogę... No.
To jest całkiem niezłe miejsce, żeby tutaj się zasadzić na wszystkich.
No.
Pytanie. Nie mam za bardzo wody. Mogłem zabrać.
Mam osiemdziesiąt jeszcze.
Ja siedemdziesiąt dziewięć.
Dobra, no decyzja. Czy ja mam pójść z drugiej strony, tam wejść bliżej tych, tych kontenerów?
Czekaj, ja spróbuję zgarnąć te zwłoki.
To czekaj, to ja zajmę twoją pozycję.
Mm.
Mam nadzieję, że nikt nas nie obejdzie.
Pilnujesz?
Czekaj, nie widzę ich jeszcze. Dobra, widzę ciebie.
Kładę się. Dobra. Ma Black Rocka. Pilnuj mnie, pilnuj, Daniel, bo...
Pilnuję, pilnuję. Pilnuję też tyłów, żeby nas nie obeszli.
Co? Coś ciekawego masz?
Mm, no przede wszystkim karabin. Mam Red Bulla. Dobra, wstaję. Eee... O kurwa.
Do tyłu. Wycofuj się, ja idę do tyłu też. Robię ci miejsce.
Dobra. Eee, kurwa, nie wziąłem czegoś. Gościu, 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 gościu. Dobra, załatwiłem drugiego.
Super.
Kurwa, nie wziąłem plecaka, ale... Czekaj, spróbuję znowu wyjść.
Teraz? Jak strzelałeś się?
Aha.
Jaro, ryzykujesz.
Ja myślę, że mam wodę. Pilnujesz mnie?
Tak.
Dobra, wstaję. Jakoś. Dobra, wycofuję się. Idziemy na górę, czy nie?
Masz coś fajnego? Czekaj, kroki słyszę.
Pancerz drugi. O.
O, i schody. Pod. Ładnie.
A to kolejny skaw, panie, a nie gracz. Pytanie, czy kolesie tu biegali nago.
Mhm.
<clears throat> To co robimy?
Czekaj, słyszę coś znowu.
Yy, dobra, widział mnie koleś. Yy, gracz. Na piętrze... Ty chodzisz?
Tak.
Pilnuj mi tyłów.
Pilnuję tyłów. O fuck.
Bardzo blisko słyszę kolesia, uważaj. Nie wiem.
To ty?
Fuck, zabił mnie. Z tyłu.
Z tyłu, z tyłu przy zbiornikach. Dosyć mocno wyposażony, ale jest ranny. Bo dostał trzy strzały ode mnie.
Gdzie?
Tu, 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 tu.
Kurwa, co jest? Czemu?
Prawo, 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 prawo.
O kurwa.
Jest! Pięknie.
Czemu on przeżył? Spróbuję go zlotować.
Pięknie. A, pancerz.
Dobra, co jeszcze ma?
Jest! Prawie.
Dobra, to ja spierdalam.
No. Ech, ja miałem... Czekaj, ja nic nie miałem ciekawego chyba. Shotguna z latarką też masz.
Kurwa. Pytanie, czy dobiegnę.
Czekaj, pancerz miałem, ale to nie masz miejsca.
I czy ktoś się tam nie zaczaił.
Biegnij.
Kurwa. Dobra, pusto. Pusto. Zmiana karabina.
Czekaj, zadzwonię do tego, czekaj.
O kurwa.